W dniu dzisiejszym podpisaliśmy porozumienie z Komendą Powiatową Policji w Legionowie na czas do 2028 roku. Poprzez te działania zostanie wzbogacony proces dydaktyczny i nasza młodzież dzięki tym przedsięwzięciom chętniej będzie podejmowała decyzję do podjęcia służby w szeregach policji. Być może w Komendzie Powiatowej w Legionowie.
Z panem dyrektorem szkoły tutaj w Komornicy rozmawialiśmy o tym już w miesiącu grudniu 2024 roku. Dzisiaj jest finał, czyli podpisanie umowy, o której przez kilka miesięcy rozmawialiśmy. Jest to umowa, która nakreśla naszą współpracę pomiędzy Komendą Powiatową Policji w Legionowie a szkołą w Komornicy. Mówimy tutaj o zajęciach z uczniami, o zajęciach i teoretycznych, jak również o zajęciach praktycznych. Jeżeli chodzi o motywację młodych ludzi do podjęcia pracy w zawodzie policjanta, w roku 2025 zauważam znaczący wzrost, nawet na przykładzie Komendy Powiatowej Policji w Legionowie.
Jestem w klasie policyjnej, jestem w klasie maturalnej, klasie czwartej. Podjęłam decyzję ze względu na moją rodzinę, bardzo zachęcała mnie do tego, żebym przyszła tu do liceum, jak i do tego, żebym poszła w kierunku policji. Bardzo mnie zachęcili do tego właśnie moi bliscy i bardzo mnie wspierają w tej decyzji. Decyzja jak najbardziej była słuszna. Mam nadzieję, że w niedalekiej przyszłości będę składać papiery już do policji. Przychodzimy na lekcje, chodzimy na strzelnicę, na niektórych lekcjach mamy wirtualną strzelnicę, z której korzystamy jako uczniowie. Chodzimy na WF raz w roku, zazwyczaj mamy też tor policyjny, gdzie ćwiczymy do faktycznego toru policyjnego, który jest na rekrutacji w policji.
W naszej ofercie na rok szkolny 2025-2026 przewidzieliśmy nabór do trzech klas. Wszystkie te klasy są o profilu mundurowym. Klasa policyjna, która będzie pod patronatem tutaj Komendy Powiatowej Policji w Legionowie. Klasa wojskowa, tak zwany oddział przygotowania wojskowego pod patronatem Ministerstwa Obrony Narodowej, a także prowadzimy nabór do klasy pożarniczej, która jest pod patronatem Komendy Państwowej Straży Pożarnej w Legionowie. Zachęcamy wszystkich ósmoklasistów do rozważenia naszej oferty i już w dniu dzisiejszym zapraszamy na dzień otwarty, który się odbędzie 26 marca na terenie naszej szkoły o godzinie 17.